Dobry wieczór, miłowani moi, bo już wieczór dla nas. Już się robi ciemno, życie wszędzie światła, oświetlenie. <clears throat> No i my znowu bez oświetlenia porządnego, kiedy się może dorobimy odpowiedniego. Eee, walczymy. Walczymy z motocyklem, raczej walczy tutaj główny zainteresowany, czyli Łukasz. Eee, Piki, Łukasz a la Peaky Blinders. <laughs> Eee, proszę uprzejmie zobaczyć właśnie gmol marki Heed założony do mm, dywersji. Na razie lewa strona, zaraz będzie prawa, także pomalutku skręcamy. Pomalutku, pomalutku motor jest coraz, coraz ładniejszy, coraz bezpieczniejszy. Na razie koniec nagrywki. Także umiłowani moi, weź Łukaszku, podnieś lampkę <laughs> na motocykl. Także tak wyglądają gmole Heed w wersji małej. Z jednej strony tak, a tutaj z drugiej strony jest troszeczkę inaczej, bo tutaj dodatkowa jest jeszcze taka rzecz. Tutaj jeszcze dolny gmol. Dolny gmol przychodzi, który tam chroni tą tutaj kapę z napisem Yamaha. Także tak wygląda motocykl. Niestety wieczór nas zastał, szybko się zrobiło ciemno, ale się postaraliśmy. Także mamy gmole. Zawsze to dla młodego kierowcy dodatkowa opcja ochrony motocykla. Także umiłowani moi, e, dziękujemy za obejrzenie tego e, krótkiego vloga. Nie wiem, ile to będzie. Krótki. Także następna rzecz przykręcona do motocykla. Taka dla nas mała e, historyjka. Mały nasz dziennik. Dziś jest bodajże który dzień marca? Piąty dzień marca. Piąty dzień marca, także dziś właśnie piątego dnia marca motocykl coraz więcej waży. Waży tutaj tego, także dziękuję za obejrzenie. Trzymajcie się ciepło. Do następnego. Pa!